Na kożdo utropa, frasunek i bieda, na baby frechowno warzycha, na zmierzłych sąsiadów i fedry w szislongu, patefon ujka Ericha. Sam larma nie będzie, to żaden klub disco, to nie są trąby z Jerycha. Już Fedra naciągą i oroso żyje, patefon, patefon, patefon ujka Ericha. Tak będzie dobrze. I no jeszcze sprawdza, czy się podpisał. Piękne powinszowania. Mm, teraz ino papiór, szlajfka i komunijny gyszynk fertik. A, już zaś żech się zapamiętał. A chłopcy mi nie pokazali, co już gromy. To już witam was pięknie.
Doczkajcie, doczkajcie jeszcze, Joros, byś mógł na mnie doczkać. Tuż też was witam pięknie. O, widzę, że się rychtujesz na komunijo do Kleinertów.
Aha.
Coś to kupił na gyszynk.
Mm. Jednakże się zdecydował na Biblię, Pismo Święte.
Ty, chłopie, ty masz dobrze poukładane w głowie. Bajtlowi kupujesz książkę i jeszcze Biblię.
No przeca to logiczne, no. Komunia, no to musi być jaki pobożny gyszynk, no. Różaniec ze Rzymu, medalik ze Kytą ze Częstochowy, albo ten on, taki obrazek ze błogosławieństwem Ojca Świętego, taki, co się obsztalowuje za dwadzieścia euro w Watykanie. A ja wybrałem Biblię, taką ekstra wydano, będzie miał synek na całkie życie.
Chłopie, boroku, na jakim ty świecie żyjesz? Każdy raz jak cię spotykam, to mi się znowu, że się cofinasz w czasie. Na starość dzieci nie jesz.
Nie.
Ty myślisz, że się nic nie zmieniło od czasu, jak żeś ty był we komunii.
No, <laughs> może się śmiać, ale ze mojego dzieciństwa to najlepiej pamiętam komunię.
Było to w maju, tak zaraz z poranka, i jak oblykała oma Marianka, a uroczysto to była niedziela, toż mu kręciła na głowie wela. Mama z koszuli wyciągła szpędliki, opa glansował mu nowe szczewiki. Tak oblykali pod łokiem ciotuni małego Marianka do pierwszej komunii.
Leżał różaniec na wertikole i skarbczyk z obrozkiem leżały na stole. Obrozek był piękny, jak we starej Biblii. Ciotka przyniosła, bo miała na ibrich. W talerzu szczyżono moczyła się merta, co oma dostali ją łotwicy werta, a w izbie woniało już z rana obiadem. Kucharka piekła w brytwannie rolady. Stał se Marianek we izbie na ryczce, ciotka poprawiała merta przy świeczce. Krótki miał galotki i biało koszula, na ręce zegarek znanej firmy Rula. Szakiet granatowy, chustka w butonierce i podkolanówki, poleki przepierce i szlajfka ze zamszu na samym łostatku. Wszyscy oglądali go ze przodku i ze zadku. Tak oblykali pod łokiem ciotuni małego Marianka do pierwszej komunii.
Jakżech tak zaglądała na ta śpiewka, to miała, jak to się go w eleganckim świecie déjà vu. Czyli po naszemu widziałach ciebie we krótkich galotkach.
<laughs> A co, nie byłeś fajny synek?
Mm.
<laughs> A tak na poważnie, powiedz mi, Trudko, co takiego śmiesznego było w tym moim gyszynku, których przyszykował do Kleinerta?
No, to, że ciebie się zdowo, iż komunija do ludzi to jest religijna uroczystość. No, może i są na świecie takie bajtle, do których to jest duchowe przeżycie. I takie familie, które je tak wychowują. A mnie się zdowo, że to roski komunia to jest taki wielki ślubno-weselny geszeft. Już mi nie chodzi o obleczynie, że te dziołszki wyglądają jak panny młode, synki w małych smokingach. Łachy się obleko i sebleko, gorzej z tym, co jest we głowach. Religią na komunii to są ino dwie godziny we kościele i tyle.
Ty każdego wciepujesz do jednego miecha.
A bo ja znam życie, Eriszku. <laughs> Ja żech też kiedyś dała książkę na gyszynk. Żebyś ty widział, jak ten bajtel na mnie wejrzał. Jaki był zawiedziony. Pewnikiem się myślał, że sztalmaszka sknyży na praktyczny prezent.
No to co się teraz kupuje na komunią? Przeca nie zygorki.
Ło, to, to już było dawno. A po zygorkach to się kupowało koło, najlepiej składane, potem komputery, potem to, wiesz, co się gro na telewizorze, no, PlayStation, no.
Play.
A terozki pewnikiem najlepsze będą komórki. No ale nie takie ajnfachowe.
Take, co to fotografirujōm, kamerujōm, yy, grajōm, puszczajōm filmy. A na tyn rok to nojlepszy bydzie woski skuter.
Przestań, <laughs> styknie, no, już teraz wiem, czemu mój stary świat jest fajniejszy.
Jak Francek szukał akuszerki, która by jego babie odebrała poród, to trafił do Zeflika. A Zefel był znany z tego, że kiedyś odbierał koniom porody, padojo się do tego nadum, ja ci to załatwia i no wezna się kofer z narzędziami. Przyszli do Francka do domu, Zefel pado: Francek, stój pod drzwiami, jak coś by potrzebował, to ja cię zawołam. I zawarł się tam z tą babą w izbie. I naróz z tej izby słychać takie szuranie, coś szczuro, zgrzyto. Zefel wylatuje, pado: Francek, śrubociąg! Go do na baba ze śrubociągiem, pado dowej, bo ona czeko. Przyniósł śrubociąg, zaś słychać szuranie, zgrzytanie, wylatuje Zefel, palce moca jest krwawione, pado dewej no Eisenzyga. Pado jak Eisenzyga, co to cesarskie? Pado tyś ogłupiał, dawaj, a nie wrzesz mi tu, nie? Przyniósł ta Eisenzyga, słychać takie iu, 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 wyłazi, ręce dotąd skrwawione, pado te krajzyga przynieś. Pado jak krajzyga, co ją będziesz ciął? Dawaj krajzyga, bo nie ma czasu. Przyniósł ta krajzyga, przytachał i słychać z izby takie nie. Wylatuje taki cołki skrwawiony, pado kurde, nie umiał otworzyć tego kofra.
Panie Respondek, teraz wam opowiem taką historię o Krzysiu, jak był malutki. Jest to trochę smutna historia, ale Krzysiu jak miał dziewięć lat, to do tego czasu jeszcze nie powiedział ani jednego słowa. Wszyscy myśleli, że on jest niemową. I jak ta mama strasznie rozpaczała, ten ojciec też. Ale Krzysiu szedł do pierwszej komunii. W domu było przyjęcie, obiad, wszyscy przyszli, cała rodzina, siedzą się, jedzą się tak ten obiad. I Krzysiu narostowo i go do mama, ka jest mój kompot? Hmm, ta mama by się zaraz rozpłakała, ojciec by zemdlał i no ciotka się tak jakoś trzymała jeszcze i go do Krzysiu, to ty umiesz godać, to czemuś ty dziewięć lat nic nie powiedział? A Krzysiu go do po co, jak zawsze był kompot?
A Jorgusia to się pani w klasie pytała, pado Jorguś, co ty wiesz na temat powstania styczniowego? A Jorguś pado, no coś tam już tata z mamą w doma godali, ale proszę panią, to jeszcze ponoć nic pewnego.
Słuchaj, a e, rektor pada tak. Francik, jak to je możliwe, żeś ty tela felerów w jednym zadaniu sam nawalił? A Francik pada, ja by sam tak nie zrobił, ale mi tata i mama pomagali. <laughs>
Ale taki mały bajtel też woło z dołu, wiesz, padł. Mamo, pójdź no drapko do okna, mam z tobą blank ważno gotka. Ale czekaj, o pranie piera, nie mam czasu. Ale pójdź, to jest blank ważno gotka, to jest blank ważno sprawa. No poczekaj za chwilę, ale pójdź już, bo nie wytrzymiemy. Ta matka idzie do okna, się przechylo. Co jest? Pado, matko, popatrzcie się sami no na nos. Pado, widzisz, Francek, tyś nie wierzył, że ona jest świdrato.
Muszę wam powiedzieć, jak to tak dość drucha, wiecie, panie Respondek, przyjechało na tych Śląsk, to te bajtle potem były wołane gorolami na tym placu, tak głupie było. Jeden taki syneczek becy pod farą. Idzie fararz go do syneczku, czemu ty tak becysz? Ja, bo my sam już mieszkamy dwa lata na tym Śląsku, wszystkie bajtle mi go dają gorol. No temu fararzowi się go żol zrobił go do podzie, no ja ci to załatwia, że ty będziesz już Ślązokiem. I ten ksiądz mu dał takie błogosławieństwo, padł od teraz, że cię łochrzcił na prawdziwego Ślązoka. Ten synek taki uradowany, ucieszony, leci wam do domu, ledwo wleciał do tej izby, go do mamo, mamo, ja ci muszę wartko coś powiedzieć. Ale teraz nie mam czasu, bo obiad waża, idź do taty. Leci do tego taty, do tej izby, go do tato, ja mam taką ważną nowina do ciebie. No teraz cytum, nie mam czasu, potem mi powiesz. Ten synek wyłazi na plac, zaś becy, taki przezywo niesamowicie. Podłazi do niego drugi kumpel, pado, te, co ty tak becysz? Czemuś ty taki smutny? Pado, wiesz dopiero, że jest pół godziny Ślązokiem, ale już się z tymi gorolami dogadać nie umia.
Słuchajcie, taki mały Kaziu kiedyś przyglądał się, jak ksiądz przybił sztacheta w płocie, nie? I ten ksiądz taki patrzy, pado, co Kaziu, chciałbyś zostać tak jak święty Józef cieślą może? Pado, nie, jo je ciekawy, co ksiądz godo, jak się piźnie w palec.
Hanek, a ten Zefel od tego porodu, to wiecie, panie Respondek, on teraz takim naszym śląskim starzykiem. Mo tego wnuka, bele kaźni łazi, ostatnio był w tym naszym śląskim zoo. Wiecie, jak to są, naprzód są foki, potem są ptoki, podłażą do tych ptoków i ten synek mu godo, je, upa, patrz, jako srogo gęś tam stoi. Pado, to nie je gęś, to je pelikan, to jest ten ptok, z którego się ta tinta robi. No łażą tak dali i on mu godo, patrz, widzisz, tu jest elefant, tu skokają afy, a tam masz, tam masz kamela jednopuklato i dwupuklato. I w pewnym momencie podłazi do nich taki karlus i go do, proszę pana, jak pan może tak dziecku tłumaczyć? Przecież to są wielbłądy, małpki i słoń. A on tak się odwraca, pada, patrz synek, a to jego rol.
W szkole się pyto pani, powiedzcie, kiedy zno też z was jakie żywioły? Francik się głosi, Francik nigdy nic nie wiedział, pierucha zaraz się głosi. Pani go, to cóż Francik, Francik, powiedz, znosz jakie żywioły? Ja, pani nauczycielko, wiem. Są tak, ogień, woda i kaczma. Ale kaczma? No ja, bo jak mój tatulek są w kaczmie, to mama go dotoć, ten pierun zazie we swoim żywiole.
Jak żeś wyliczała te gyszynki, to mnie się aż we głowie pomotlało. Te dziecka to teraz muszą wszystko mieć, taki ojciec i matka to stowają na głowie, co by małemu princowi nic nie brakło.
Mm.
A ja ci powiem tak, jak w to wszystkiego mozatela, to nie mu nic.
A, świata podług siebie nie umeblujesz, Eriszku. I nie być taki rewolucjonista. Znać się komunijny Che Guevara.
Wiesz co? Ty się kup cajtmaszyna i się przenieś we swoje młode lata. Będziesz widział, jak prędko przyjdziesz nazad. <laughs> Wszędzie jest tam pięknie, kaj nos nie ma.
No to co ja mam te teraz z tym moim geszynkiem zrobić? No, wziąć ta święto książka i, i nazad zanieść do księgarni, albo zamienić na y, czterech pancernych, albo Klossa na D V D.
No, najlepiej na Batmana. Albo wiesz ty co? Lepiej nie. Ty im dej ta Biblio. Może ich to zmusi do myślenia. Może jak będą na wieczór liczyć gyszynki, to się wtórymuś jako klapka we głowie otworzy.
No, trudko, terozki to ty wyglądasz na taką naiwną baba.
No.
Ja jeszcze nie wiedział, co by w to, no, po takich małych gestach chciał odmieniać życie. Jak Pōnbōczek nie zagrzmi, to człowiek nie sucho.
O, wyłazi z ciebie, stary ministrant.
No, masz prawie, żebyś wiedziała. No, za tego ministrantowania to mi zostało wiele wspominków, a najważniejsze, co do dzisiaj poradza rzykać po łacinie. A to już zaś teroski jest modne.
Wiesz co? Lepiej zamkniemy ten nasz sklepik. Bo tego to już ludzie nie ścimią. W jednym odcinku żeś był Ernesto Che Guevara i lefebrysta. Bydźcie zdrowi.
I przyjdźcie zaś.
No godōm ci, że lefebrysta.
Ale ja wiedziałem, lefebrysta to ty, ty Che Guevara, ty.
Żech słyszała, coś godoł. No ja.
Od małego bajtla miołech powołanie. Ojciec godoł, Erwin, ty księdzem zostaniesz. Fater namowiali, tako już ich dola. I za kożde zdrowaś płacili cwangola. W doma była bieda, fater byli wściekli, nie miałech szczewików, a nawet fuzekli. Toż poszli na fara pogodać z farożym, jo za ministranta stanął przed ultorzym. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka, żeby prowadzić życie normalne, musiałeś czasem podkradać mszalne. Tak mi na służyniu upływały czasy, byłech ministrantem aż do siódmej klasy. Byłech akuratny, a nawet rzetelny. Na niczym nie zdyboł nigdy mnie kościelny.
Jak mi obrostała już gęby połowa, miołech rozpolone serce, czasem gowa. Podrzech aż po uszy we miłosny szał. Kochoł nieszczęśliwie jedna klosterfrau. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka, żeby prowadzić życie normalne, musiołeś czasem podkradać mszalne. Tajemnica jedna odkryła mi panna, że ksiądz to nie ino zapięto sutanna. Czasem tak go najdzie, że nie może chodzić, a to coś w karierze może mu zaszkodzić. Tak my z fatrym siedli, wszystko rozważyli, troszka powrzeszczeli i trocha wypili. Po czym ojciec rzekli: synek, dość nauki, dej się pokój z księdzem, wola niańczyć wnuki. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka, żeby prowadzić życie normalne, musiołeś czasem podkradać mszalne. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka.